Cześć, witam w kolejnym filmie, tu Magda. Dzisiejszy film zadedykuję temu właśnie imbirowi, który jest u mnie wykorzystywany praktycznie na porządku dziennym. Nie tylko właściwie w zimie, w zimie głównie, ale również latem i chciałabym Wam dzisiaj przybliżyć kilka właściwości tej cudownej przyprawy. Imbir jest to przyprawa, która w Indiach otrzymuje status naturalnej apteczki. Ta przyprawa ma również właściwości, które są cudowne dla systemu trawiennego. W Indiach właśnie imbir wykorzystywany jest na porządku dziennym. Często przyrządza się herbatę chai właśnie z imbirem i jest to ich ulubiony napój. Jest on również takim babcinem antidotum na grypę czy też przeziębienie. Podam Ci teraz kilka sposobów na wykorzystanie właśnie imbiru. Nie jesteś głodny? Zjedz troszeczkę imbiru przed posiłkiem, a na pewno się to zmieni, jak również będzie aktywować soki trawienne. Jedzenie imbiru pomaga w przyswajaniu i wchłanianiu ważnych składników odżywczych z pokarmów. Jeśli masz uczucie mdłości, imbir na pewno pomoże. Ja muszę powiedzieć, że w ciąży również spożywałam ogromne ilości imbiru, czy też herbatki imbirowej, bo jakoś to uśmierzało te moje mdłości. Imbir również pomaga zmniejszyć wzdęcia. Jeśli masz bóle stawów, imbir również ma właściwości przeciwzapalne. Może on przynieść ulgę. Najlepiej wlać troszeczkę olejku imbirowego do kąpieli na bóle mięśni i stawów. Herbatka imbirowa ogrzewa, gdy jest zimno, jak również pomaga w przeziębieniach. Ja muszę powiedzieć, że od lat piję moją herbatkę imbirową, kiedy tylko czuję, że coś mnie bierze, jakieś przeziębienie i na noc wypijam, skrajam sobie troszeczkę imbiru, dodaję sok z połowy cytryny, łyżkę miodu do ciepłej wody, nie gorącej. Piję taką herbatkę na noc i rano czuję się o niebo lepiej i często mi wszelkie objawy przechodzą. Także jak widać, imbir jest naprawdę przydatny do wielu rzeczy, szczególnie wpływa korzystnie na system trawienny. Ja chciałabym Ci również polecić błonnik primvitalny, który również wspaniale oddziałuje na nasz system trawienny i na pracę jelit szczególnie. Pozbywa się toksyn. Więcej informacji kliknij tutaj lub link pod filmem. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Pozdrawiam. Do zobaczenia.